Chciałem Państwu zaprezentować nowy sterownik pompy, już nie nowy, bo on wszedł do sprzedaży w zeszłym roku, IVR10. Jest to sterownik z wykorzystaniem przemiennika częstotliwości i czujnika ciśnienia. Sterownik przystosowany specjalnie do sterowania pompy. Ten sterownik jest przeznaczony dla pomp jednofazowych i tutaj możemy dobierać ten sterownik w zależności od mocy pompy, która ma być sterowana. Właściwie to głównie powinniśmy patrzeć na amperaż tej pompy, tak żeby amperaż, który dana pompa pobiera, nie był przekroczony i zawierał się, znaczy był mniejszy niż zakresy tutaj podane. Pokażę Państwu, co się mieści w takim pudełku. To jest pudełeczko nasze, kolorowe, i pokażę Państwu, co się mieści w środku. W środku mamy jeden kabel, który w większości przypadków nie będzie przez Państwa używany. Jest to kabel sterowniczy służący do połączenia kilku ewentualnie takich sterowników w jedną grupę pompową. To raczej dla specjalistów, ale informuję, że taki kabelek jest. Kabel zasilający z wtyczką, podłączony już od razu do urządzenia, nic nie trzeba podłączać. Kabel zasilający pompy, proszę bardzo, on też już jest podłączony do urządzenia. Oraz kabel sterowniczy z czujnikiem ciśnienia, też podłączony już od razu. Czujnik ciśnienia z gwintem 1/4 cala. Do tego jest instrukcja obsługi w języku polskim i angielskim. Pokażę teraz Państwu już zamontowane takie urządzenie. Tutaj mamy zamontowany czujnik ciśnienia w instalacji. Oczywiście to jest instalacja testowa. U Państwa w domu prawdopodobnie to będzie wyglądało troszkę inaczej. Natomiast generalnie będzie podobny układ. Przy tym sterowniku powinien być zainstalowany zbiornik ciśnieniowy. Ten zbiornik może być niewielki, może być to 8 litrów, 12 litrów, 18 litrów. W tej chwili chyba mamy zainstalowany zbiornik 18 litrów. No i powinna być odpowiednio duża pompa, która będzie jak gdyby mogła zmieniać obroty silnika. Jeżeli zamontujemy za małą pompę, no to właściwie to urządzenie praktycznie nie będzie działało. Powinna być duża pompa, większa, którą Dzięki zastosowaniu tego urządzenia będziemy po pierwsze mieli komfort użytkowania instalacji, bo będziemy mieć stałe ciśnienie w instalacji albo zbliżone do stałego ciśnienia oraz będziemy oszczędzali prąd. Tutaj podłączyłem miernik prądu, poboru prądu w amperach i będę Państwu pokazywał w zależności od otwartych kranów, jak będzie się zmieniał pobór prądu dzięki zastosowaniu tego urządzenia. To urządzenie nam zmienia obroty silnika i przy mniejszym poborze wody pobór prądu zdecydowanie spada, obroty silnika spadają, pobór prądu spada, oszczędzamy pieniądze. A oprócz tego mamy komfort, bo urządzenie utrzymuje w jakimś zakresie stałe ciśnienie w instalacji. Co mamy na wyświetlaczu? Na wyświetlaczu na górze mamy ciśnienie, zadane ciśnienie w instalacji, jakie chcemy uzyskać. W tej chwili jest to, po angielsku jest to napisane setting pressure. W tej chwili ustawiliśmy na 4 bary. Na dole jest aktualne ciśnienie w instalacji, czyli takie, jakie faktycznie w tej chwili występuje. Jeszcze niżej mamy częstotliwość prądu, który aktualnie zasila naszą pompę. Normalnie częstotliwość prądu w Polsce wynosi 50 Hz. Jeżeli byśmy nie stosowali tego sterownika, to pompa uruchamia się przy 50 Hz, pracuje na całą swoją moc, a oczywiście ile my pobieramy z tej pompy wody, to już jest druga sprawa. Także jest szansa, właśnie nie jest szansa, tylko tak się dzieje, że część tego ciśnienia tej wody, która nam wytwarza pompa, jest marnowane, ponieważ my nie używamy tego wszystkiego. To urządzenie służy do tego, żebyśmy regulowali użycie pompy w zależności od aktualnego poboru wody w instalacji. W tej chwili jeden z zaworów jest otwarty. Uruchommy urządzenie, zobaczymy, jak będzie pracowało. Aha, jeszcze ważna rzecz. Przyciski. Jeden przycisk to jest run, czyli włączenie, uruchomienie pompy. Drugi przycisk stop, czyli zatrzymanie ręczne pompy. I dwa przyciski góra, dół. Te przyciski służą do ustawienia zadanego ciśnienia. Czyli możemy ciśnienie zwiększać albo zmniejszać, to zadane. Setting pressure. Teraz ja spróbuję zmniejszyć. No, ustawmy 3,6 atmosfery, czy bara.
Dodatkowo są jeszcze dwa wyświetlane komunikaty. Alone to znaczy, że sterownik pracuje jako samodzielny sterownik na jednej pompie. Tak jak powiedziałem na wstępie, jest możliwość podłączania szeregowego takich sterowników do kilku pomp. I one wzajemnie będą się komunikowały i wymieniały informacje. W tej chwili my mamy podłączony jeden sterownik do jednej pompy, wyświetla się komunikat Alone. Ten film właściwie dotyczy prostych instalacji, gdzie jest w użyciu jedna pompa i na tym się skupimy. Następnie jest przycisk norma i przycisk stop. Norma oznacza, że urządzenie jest w normalnym stanie, nie jest w stanie awaryjnym. Stop oznacza, że urządzenie zostało zatrzymane przyciskiem stop. Uruchomię urządzenie. Przykręcę troszeczkę zawór. Ciśnienie wzrasta. Mamy odbiór wody. Ciśnienie zostało osiągnięte. Zwróćcie Państwo uwagę na zmianę częstotliwości prądu w zależności od odkręcenia zaworu. Ja w tej chwili odkręcam zawór. Dojdźmy do 50 Hz i sprawdźmy, jaki mamy pobór prądu w amperach przy takim odbiorze wody. Bo ja pokażę Państwu, jaki to jest mniej więcej wizualnie odbiór wody. No to już jest taki dosyć duży odbiór wody, jeżeli chodzi o dom jednorodzinny. O podlewanie to może nie, bo podlewać możemy przy większym wydatku. Natomiast taki odbiornik w domu jednorodzinnym, ja nie kojarzę aż takiego wydatku wody, żeby aż tyle wody jakiś odbiornik w domu pobierał. Zobaczmy, co się będzie działo, jak ja teraz będę przymykał ten zawór. Przymykam zawór. Częstotliwość prądu, który zasila nasz silnik, spada. Ciśnienie w układzie jest dalej utrzymywane, mniej więcej utrzymywane. Mamy zadane 3,6, no i mniej więcej sterownik stara się utrzymać to ciśnienie w układzie.
Ja cały czas przykręcam. Proszę zwrócić uwagę, że takie przykręcenie tego zaworu to jest niczym innym, tylko zakręceniem kolejnego kranu w domu. Przy tak dużym odbiorze, jak ja Państwu na początku pokazałem, można uznać, że nie wiem, cztery krany były odkręcone albo 5 kranów i wszystkie były odkręcone na full. W tej chwili to zmniejszyliśmy i powiedzmy, że mamy wydatek odpowiadający zużyciu wody przez dwa krany. Aczkolwiek nawet jest więcej niż dwa, pewnie trzy. Ciśnienie nie spadło, tylko się utrzymuje i wynosi 3,6 atmosfery. Częstotliwość prądu spadła. W tej chwili wynosi 43,1. Przypominam, że w Polsce mamy 50 Hz. To jest częstotliwość znamionowa, taka jaka występuje w sieci. I spójrzmy, co się dzieje z poborem prądu w amperach. W poprzednim stanie mieliśmy około 7,6, w tej chwili mamy 4,6. To znaczy o 3 ampery spadł pobór prądu. 3 ampery w stosunku do 7 to jest prawie 50%. A to tylko oznacza, że oszczędność prądu pobieranego przez nas wynosi 50%. To znaczy o 50% mniej pobieramy prądu z sieci elektrycznej, niż byśmy pobierali, gdybyśmy tego sterownika nie używali. Gdybyśmy mieli zwykły wyłącznik ciśnieniowy, który nam włącza i wyłącza pompę. Jeszcze spróbuję przymknąć. W tej chwili mamy stan, no powiedzmy, że jest to odbiór z jednego kranu. Co się dzieje z urządzeniem? Ciśnienie dalej jest zachowane i wynosi 3,6 bara. Częstotliwość prądu jeszcze nam spadła i pobór prądu też nam spadł. Było 4,6, 4,7, w tej chwili jest 4,1, 4,2, to się waha oczywiście, ale generalnie ten pobór prądu spadł. Oznacza to, że dalej jak gdyby w dalszym ciągu zmniejszyliśmy pobór prądu przez urządzenie. To urządzenie ma funkcje zabezpieczające, funkcję wyłączenia pompy przy za niskim napięciu, funkcję wyłączenia pompy przy za wysokim napięciu oraz funkcję zabezpieczenia przed suchobiegiem. Funkcja ta jest realizowana w ten sposób, że przyjęto, że w momencie wystąpienia suchobiegu ciśnienie w instalacji spada.
Przyjęto, że to ciśnienie suchobiegu ustalono na pół bara. Jeżeli ciśnienie w instalacji spadnie poniżej pół bara, to znaczy, że pompa weszła w stan suchobiegu i należy ją wyłączyć. Jako że chwilowe tego typu wahania ciśnienia są możliwe, to ten suchobieg nie włącza się od razu, tylko po jakimś czasie. Zaraz zobaczymy po jakim czasie. Najpierw doprowadzę do spadku ciśnienia poniżej pół bara.